Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dziewięćdziesiątym trzecim vlogu na moim kanale. I słuchajcie, ogólnie chciałem wam powiedzieć, że y, jest godzina, uwaga, uwaga, siedemnasta czterdzieści cztery. Kurde, jak walnęło, Jezu. Już okno mam, słuchajcie, otwarte i... Y, no ale dobra. Ogólnie, słuchajcie, to po prostu zrobię tego vloga, żeby był, żeby było więcej tych moich vlogów. Żeby było bliżej do stu. Godzina siedemnasta czterdzieści cztery jest. Ym, I ogólnie słuchajcie, bo jak tak ostatnio wyglądałem przez okno, to patrzę, tam pierdzielnęła jakaś fajerwerka taka mocna. I mówię, chyba pogięło, bo do nowego roku jeszcze godzina i osiem, fu, sześć godzin i szesnaście minut. A teraz pieprzło porządnie. Dobra, tam w oddali coś. Dobra, słuchajcie, ja kończę. dziewięćdziesiąty czwarty vlog może się pojawi o osiemnastej, więc trzymajcie się ciepło i pa pa!